Witajcie kochani, przed Wami wersja lutowa pudełka od Beglossy o haśle Love Yourself. Bardzo ładna grafika pudełka, proszę sobie zobaczyć. Mi się bardzo podoba. I lecimy sobie z tematem. Produkt VIP wyjątkowo w miesiącu lutym. Jest to herbatka 100% z ziół. Mamy tutaj 20 saszetek i opakowanie mamy zużyć w ciągu 10 dni, czyli pić dwie herbatki dziennie. Ja akurat dostałam wersję oczyszczanie, można było jeszcze dostać odporność. No i powiem Wam, że ja jestem zadowolona. Te zioła tu są naprawdę bardzo fajne, bo owoc bzu czarnego, korzeń cykorii podróżnika, ziele fiołka trójbarwnego, liść mięty pieprzowej, korzeń mniszka lekarskiego, ziele skrzypu polnego, kwiatostan rumianku i liść pokrzywy. No i to wszystko. Nie ma tutaj żadnych dodatków. Jest to taka kompozycja ziół, że ja jako matka karmiąca na pewno mogę taką herbatkę spożywać, a wydaje mi się, że nawet ona mi wspomoże laktację. Ze względu tutaj na liść pokrzywy, to na pewno, potem liść mięty pieprzowej, to też. No fajne są tutaj zioła. Rumianek, jak najbardziej. No i za tą herbatkę byśmy zapłacili prawie 14 zł. Kolejny produkt to maseczka w płachcie do twarzy Simply When Present Perfect. I tak, co tutaj w tej maseczce się znalazło w składzie? Jedyne, do czego mogę się przyczepić, to jest właśnie ten karbomer, o którym mówiłam wcześniej. No, jest to pochodna kwasu akrylowego. No jest to niewskazane. Nie wiem, co oni tak lubią dodawać ten karbomer do tych składów. Dobra. Za maseczkę byśmy dali od 15 do 30 zł. Teraz nie wiem, jaka cena za którą, bo można było dostać jeszcze drugą wersję Glamour Base, a ja dostałam Present Perfect. Ok.
I lecimy sobie dalej. Tutaj mamy róż od firmy Ingrid Cosmetics. Ona tu jest z karotenem, z karotenoidami, jako barwnik taki naturalny. Dość ciemny jest ten róż, ale myślę, że będzie do mnie pasował. Bardzo rzadko używam róży, jakoś nie wiem. Wydaje mi się, że jestem wtedy za bardzo pomalowana. No ale na specjalne wyjścia czemu nie? Czy znajdę tutaj skład? No, w składzie jest talk, jest poliwinyl alkohol. No nie fajnie, bo to jest składnik właśnie tych maseczek peel off. Potem tutaj mamy wosk z tych raczej niefajnych wosków. No, reszta jest fajna. Reszta jest nawet w miarę. Szkoda, że na początku właśnie takie mocne składniki jak talk i ten poliwinyl alkohol się tu znalazł. Nie skomentuję tego, ale piszę, że produkt wegański. Jakby to kogoś zadowalało. Za róż dalibyśmy prawie 30 zł, czyli nie jest to tani produkt. Tutaj mamy balsam od Tołpy w takiej mini wersji. Jest go tutaj ile? 50 ml. Pamiętam jeszcze czasy, kiedy ten balsam znalazł się w takiej pełnowymiarowej wersji. Ja go chyba na pewno go używałam, nie miałam jakichś tam obiekcji, bo akurat może mi karbomer, bo jak to na Tołpę przystało, znalazł się tu karbomer i tetrasodium etta, akurat mi nie zaszkodziły. No nie wiem, co by było, gdybym używała tego częściej lub jeszcze w innych kosmetykach. No i właśnie tylko do tych składników bym się tutaj przyczepiła. Za tą miniaturkę balsamu od Tołpy zapłacilibyśmy 7 zł. Dalej, tu mamy właśnie maseczkę Peel Off wygładzającą z brokatem. Firma Marion Glow Girl. No i tu jak na taki kosmetyk przystało, mamy poliwinyl alkohol. Następny jest alkohol denaturyzowany. No nie fajnie.
Jeszcze w trzeciej linijce od końca jest poliuretan 11. No nie jest to za fajny skład, ale też od takiej maseczki nie można za dużo wymagać, bo jednak ta struktura, która tworzy się na twarzy, to zastyganie, no musi się jakoś odbywać. Te substancje są tu na pewno przemyślane i specjalnie pod to dobrane. Ważne, żeby po ściągnięciu takiej maseczki dobrze oczyścić twarz już naturalnymi produktami i dobrze ją potem nawilżyć, dobrze o nią zadbać, żeby już takie składniki się tam nie pojawiały. Myślę, że wtedy nie będzie, nic nam ta maseczka nie zaszkodzi, bo ona wyciąga w końcu te zaskórniki, więc sobie w taki sposób mechanicznie oczyścimy twarz. No ważne, żebyśmy potem o nią dobrze zadbali. Za tą maseczkę dalibyśmy 9 zł. Kolejny produkt, nowa firma, o której pierwsze słyszę, Volare Cosmetics. I to jest krem do twarzy, wegetariański. Bardzo mnie to rozśmieszyło, że to jest krem wegetariański, nie wegański, a wegetariański, czyli rozumiem, że w wegetariańskim, bo ja też jestem wegetarianką, czyli w wegetariańskim produkcie może znaleźć się mleko, może znaleźć się miód i wszystkie produkty pochodzenia zwierzęcego, <laughs> bo nie rozumiem. W wegańskim produkcie tych składników no nie moglibyśmy znaleźć, a w wegetariańskim powinno być, więc ja nie wiem, czy to jest ich nazwa własna, jakaś kombinacja, żeby lepiej brzmiało, czy o co chodzi. Odmłodzenie, krem do twarzy. No i tak, zapowiadało się dobrze nawet w tym składzie. No i już miałam nadzieję, że naprawdę będę zadowolona z koreańskiego kremu, bo jest to koreański krem, ale niestety przy końcu znalazły się tu chyba wszystkie parabeny świata, jakie tylko mogły być. Czyli etylparaben, butylparaben, mamy tutaj też filtr, ale ten mineralny, czyli dobry. Potem mamy metylparaben i propylparaben. 4 <laughs> parabeny. Niestety muszę podziękować za ten kremik. A szkoda, bo nowy produkt zachęciłby mnie do skorzystania. Ale jednak no podziękuję. 50 ml. Krem jest dosyć tani, bo spójrzcie, kosztuje 7 zł.
Tutaj no, mamy taki preparat, na pewno nie kosmetyk. Firma Medic od Pyrénées, no super. I tu jest produkt do dezynfekcji narzędzi takich, to znaczy narzędzi, szczotek, ja Wam to może przeczytam. Do czyszczenia pędzli, o fajnie, i pielęgnacji innych akcesoriów kosmetycznych w cenie 20 zł. I powiem Wam, że tutaj skład jest lepszy niż ostatnio w tym żelu do dezynfekcji rąk, bo mamy tutaj tylko alkohol denaturyzowany, wodę i kwas salicylowy. I tylko tyle. I powiem, że ten kwas salicylowy to jest naprawdę bardzo fajny składnik. Więc nie wiem, co on ma tak pielęgnować te pędzle i narzędzia i szczotki. Nie rozumiem, dlaczego taki produkt jest lepszy, który jest przeznaczony właśnie dla szczotek i innych rzeczy, niż żel, który ma być stosowany prosto na skórę. Nie wiem, o co tutaj chodzi. No ale fajnie, to się na pewno przyda. Ostatnim już produktem z tego pudełka jest paletka cieni. Ja dostałam tą ciemniejszą. No i ja tu dostałam takie kolorki, które będą bardzo do mnie pasowały. Wszystkie jakieś tam brązy, czerwienie, to jest mój typ kolorystyczny. Także bardzo fajnie. I zobaczcie, tutaj dostaliśmy nie taki standardowy pędzelek, a taką szczoteczkę do blendowania. Jest ona dosyć licha, no ale zawsze to lepiej niż taki standardowy pędzelek, nie? Także bardzo fajnie. Z pudełka jestem, no, w miarę zadowolona, bo z paletki skorzystam. Preparat do dezynfekcji narzędzi się przyda. No, ten balsam, no, tak średnio bym go chciała używać przez ten karbomer i tetrasodium EDTA. Z maseczki też chętnie skorzystam. Z tego różu, no jak ja go używam może ze 2 razy do roku, to też fajnie go mieć tam w swoim arsenale. No, temu kremowi muszę podziękować, ale też nie ma czego żałować, bo jest on wart tylko 7 zł.
No, ta maseczka też nie fajna, tylko ze względu na karbomer. Z herbatki skorzystam jak najbardziej i już zaraz sobie polecę ją zaparzać. <laughs> Pudełko jest warte jakieś 120 zł, czyli przeskok cenowy jest o te 100% większy. Ja jestem zadowolona, widzę, że Beglossy ostatnio rośnie w siłę. Bardzo się poprawiło, co mnie bardzo też cieszy, bo jest chyba najtańszym boksem na rynku i naprawdę jeszcze daje radę. To wszystko. Czekam na Wasze opinie. Do usłyszenia.